Tak. Super. Zrób sobie pauzę tam w dole. Oczywiście pauzę. Cyk, góra. Po prostu uspokoić ten ruch. I cyk, i góra. Jeszcze możesz iść, patrz. Idziesz, iść, o tu. Widzisz? Od razu masz ten łokieć zrotowany lekko za zewnątrz, to ci idzie. No.
Jeśli nadgarstkiem też idę wysoko, nie tylko łokciem.
Tak, bo jak pójdziesz nadgarstkiem sobie wyżej, to dasz radę wyżej to zrobić, nie?
Dobra.
A tak będzie zblokowany. I teraz patrz, możesz zrobić też tak, że już tą dłoń tutaj na zewnątrz, tu i teraz idziesz. Idzie wyżej, nie?
I lepiej czuję.
No i dobrze. Tak, tylko na dole sobie czekaj. Uspokój ten ruch, cyk i góra, i szeroko. Tak. I teraz patrz, do góry. O. Wyżej. Jeszcze. Jeszcze wyżej. Poczekaj teraz. Czekasz, czekasz, czekasz. Raz w górę. Tak.